Projekt Regionalny System Gospodarki Odpadami Tczew powstał po to, by ilość odpadów deponowanych do ziemi była mniejsza, a uciążliwości zapachowe składowiska ograniczone do minimum. Realizacja przedsięwzięcia pozwoli odzyskać znaczną ilość surowców wtórnych i przywrócić środowisku wiele hektarów terenów zielonych, a także przyczyni się do zwiększenia ochrony wód gruntowych i energetycznego wykorzystania biogazu. Projekt obejmuje 25 gmin powiatów gdańskiego, tczewskiego, malborskiego, sztumskiego i nowodworskiego. Zakład Utylizacji Odpadów Stałych w Tczewie rozpoczął działalność wraz z pierwszym dniem 2001 roku. Podpisanie listu intencyjnego, a co za tym idzie współpraca gmin w dziedzinie gospodarki odpadami, rozpoczęła się niecały rok później. Od złożenia wniosku o dofinansowanie unijne do jego otrzymania i podpisania umowy z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej minęły 2 lata. W listopadzie 2009 roku podpisano umowę na budowę nowej kwatery składowania odpadów innych niż niebezpieczne i obojętne przy ulicy Rokickiej. Wartość inwestycji wyniosła 7 611 575 zł netto. Projekt jest współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności w ramach programu Infrastruktura i Środowisko. Umowa o dofinansowanie została podpisana 12 maja 2010 roku. Finansowanie przez Unię sięga aż 77%. To ewenement. Nikomu wcześniej nie udało się uzyskać tak dużych dofinansowań. Umowę podpisali Małgorzata Skucha, zastępca prezesa Zarządu Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz Marian Cegielski, prezes Zakładu Utylizacji Odpadów Stałych Spółka z o.o. w Tczewie. Rok później, 25 maja 2011 roku, doszło do podpisania najważniejszego kontraktu opatrzonego numerem 1.
Mamy zupełnie nową jakość, jeżeli chodzi o gospodarkę śmieciową. Miasto Tczew w tym momencie jest przygotowane do tego. Możemy się pochwalić jako jedno z nielicznych miast w województwie, które będzie posiadało własne składowisko śmieci i będzie posiadało własny, nowoczesny zakład utylizacji.
Jest to kontrakt na budowę zakładu utylizacji odpadów w Tczewie. Kontrakt składający się z trzech zadań. Budowa zakładu w Tczewie, stacja przeładunkowa w Stegnie, jak również stanowisko przetwarzania odpadów budowlanych w Pelplinie.
Firmę ekologiczną buduje się co najmniej 10 lat. Tak w naszym przypadku ten pomysł powstał 17 lat temu.
Podpisaliśmy największy i najważniejszy kontrakt wchodzący w skład tego projektu. Najważniejszy pod względem wartości, bo stanowi aż 63% wartości całego projektu, jak również zasadniczy kontrakt pod względem osiągnięcia przez projekt efektu ekologicznego.
Firmy, które wygrały ten przetarg, gwarantują dwie rzeczy. Po pierwsze, dobrą pracę, dobrą robotę wykonaną, ale z drugiej strony gwarantują, że technologia, która będzie zastosowana, jest naprawdę Najlepszą technologią, którą w tej chwili można wykorzystać do utylizacji odpadów. Co jest jakby gwarancją tego, że mieszkańcy Tczewa, a zwłaszcza mieszkańcy okolicznych osiedli, odczują wyraźną poprawę.
Nasza firma ma doświadczenie w tego typu realizacjach. Do tej pory zrealizowaliśmy kilka zakładów i realizujemy kilka zakładów utylizacji odpadów.
W technologiach utylizacji jest podobnie jak w rozwoju komputerów, że właściwie z roku na rok są lepsze, coraz bardziej ekologiczne. No i tak jak mówię dzisiaj, że kiedyś wszyscy bali się stacji benzynowych, bo było bardzo czuć. Dzisiaj nikt nie mówi, że cokolwiek jest źle. No i do tego zmierzamy i taki zakład ma być u nas.
Nie byłoby budowy tego zakładu, gdyby nie pomoc Unii Europejskiej. Powód bardzo prosty. Zakład i nie tylko zakład, bo przecież tu jest również zamknięcie 11 składowisk odpadów w okolicznych gminach. Całość będzie kosztowała 146 milionów. Miasta Tczewa ani okolicznych gmin nie byłoby stać na to, żeby z własnych środków takie przedsięwzięcie zrealizować. Stąd też uzyskaliśmy dotację z Unii Europejskiej na poziomie około 85% całości zadania, co jest jednym z lepszych wyników w skali kraju. Dzięki pieniądzom Unii Europejskiej będzie nam się żyło lepiej.
Obecnie realizowany jest kontrakt na budowę trzech zadań, który wykonuje firma Megaron, Regionalnego Zakładu w Tczewie, stacji przeładunkowej w Stegnie i zadanie trzecie, stanowisko przetwarzania odpadów budowlanych w Pelplinie. Obecnie posiadamy pozwolenie na budowę w Tczewie, w Pelplinie i jesteśmy w trakcie uzyskiwania pozwolenia na budowę w Stegnie.
Praktycznie mamy około 90% prac projektowych zakończonych. W tej chwili realizujemy kontrakty już w zakresie wykonawczym. Roboty weszły w stan budowy konstrukcji obiektów, budynki są wznoszone. W tej chwili mamy duże zaawansowanie na budowie hal sortowni i hali kompostowni. Kontrakt realizowany jest zgodnie z harmonogramem. Praktycznie można powiedzieć, że ewentualne drobne opóźnienia nie mają wpływu na etap końcowy, który będzie zakończony rozruchami i do których już wykonawca poprzez swojego podwykonawcę firmę Zutko się przygotowuje.
Jest to duży projekt. Obecnie zaangażowanych przy budowie zatrudnionych jest około 200 osób. Jestem zadowolony z przebiegu prac i mamy nadzieję, że skończymy zgodnie z terminem, bez problemu.
Kontrakt ma kilka faz realizacyjnych. Pierwsza faza realizacyjna to było uzyskanie pozwoleń na budowę. Jest ich kilka. Kontrakt został podzielony w taki sposób, aby wykonawca mógł przystąpić jak najszybciej do realizacji, aby nie było zagrożone zakończenie kontraktu. Kolejny etap, który rozpoczął się praktycznie w listopadzie, czyli początek realizacji poszczególnych obiektów. Płynnie wchodził wykonawca na realizację tych obiektów, a w tej chwili końcowym efektem po wykonaniu wszystkich obiektów i dostawie urządzeń, które zostaną zamontowane w kontrakcie, wykonawca przystąpi do fazy takiej przedostatniej, gdzie będzie wykonywał próby końcowe, a następnie w okresie już zgłaszania wad będzie realizowana próba eksploatacyjna. Już sam użytkownik będzie eksploatował zakład, a nadzorował to będzie poprzez swoje służby wykonawca.
Dodatkowo następnym kontraktem budowlanym, który realizujemy, jest rekultywacja 9 składowisk w naszym regionie. Posiadamy na niektóre z nich decyzje o zamknięciu, na podstawie których będą wykonywane roboty budowlane. Trwa projektowanie na wszystkie 9, projekty już są bardzo mocno zaawansowane. Ponieważ program jest realizowany na terenie 23 gmin, realizujemy go razem przy współpracy z tymi 23 gminami, które są na terenie 5 powiatów. Szkolenia nauczycieli będą w niedługim czasie. Odbyły się szkolenia dodatkowo już urzędników z gmin, z którymi jesteśmy w ścisłej współpracy.
Program edukacji ekologicznej nazwaliśmy Eko24. Mamy być eko przez 24 godziny i na dodatek mamy być pozytywnie selektywni. Wszystkie prace naszego kontraktu idą według założonego harmonogramu. Przede wszystkim wykonaliśmy szkolenie dla samorządowców. Odbiło to się szerokim echem, było bardzo dużo pytań, uwag, poruszyliśmy bardzo ważkie problemy, a przed nami teraz edukacja i informacja dla nauczycieli. Czekamy na zgłoszenia. Mamy nadzieję, że te spotkania też będą ciekawe i będziemy w stanie nauczyć nauczyciele wiele na temat gospodarki odpadami. Program edukacji ekologicznej został przygotowany na wiele lat. Jest tam harmonogram, który później mają realizować samorządowcy. My robimy wstęp, a samorządowcy po zakończeniu naszego kontraktu mają przejąć zadania edukacji i informacji ekologicznej. Wszystkie informacje mogą Państwo znaleźć na stronie www.eko24.eu. Zapraszamy serdecznie.
Wszystko idzie zgodnie z planem. Zakończymy główne kontrakty budowlane w 2013 roku. Rozliczenie projektu będzie na przełomie 2014-2015.